Szokujące statystyki na temat przemocy wobec duchownych katolickich w Polsce. Instytut Statystyki Kościoła Katolickiego przeprowadził badania wśród prawie 1000 księży. Prawie połowa ankietowanych przyznała, że w ciągu ostatniego roku doświadczyła jakiegoś rodzaju agresji. Najczęściej ankietowani wspominali o przemocy słownej. Takiej odpowiedzi udzieliło aż 41,6% ankietowanych oraz agresji w internecie 33,6%. Alarmujący jest także fakt niezgłaszania przez duchownych doświadczonej przez nich przemocy. Aż 81% księży nie zgłasza agresji, której są ofiarami. Wynika to głównie z braku zaufania do instytucji państwowych lub obawy przed biurokratycznymi procedurami. 96,4% ankietowanych uważa, że do tego typu zjawiska przyczynia się negatywny obraz księży w mediach. 91% wskazuje także narastający konflikt ideologiczny i polityczny w polskim społeczeństwie. Natomiast 75,2% wskazuje na pojedyncze przypadki nadużyć, których dopuszczają się kapłani, jako rzutujące na całkowity obraz księży.